Kolejny dzień, kolejne możliwości na rynku krypto. Dzisiaj działamy na Bybit. Postaramy się o darmowe tokeny M N T. Jest to kontynuacja akcji, na którą się przygotowywaliśmy w poniedziałkowym Crypto News, ale nie jedynej akcji, bo również będziemy oddawać głos w ByVotes. I tu stety albo niestety zaszły małe zmiany, więc o nich również Was poinformuję. No i jeszcze podziałamy sobie spekulacyjnie na testowej kasie z projektem Kroma. Zaczynajmy. Ale na początku tradycyjnie chciałbym Was powitać na kanale Crypto Podróże, na którym głównie rozmawiamy o kryptowalutach, więc jeżeli jest to coś, co Cię interesuje, koniecznie kliknij subskrypcję oraz dzwoneczek, tak aby nie przegapić kolejnych nagrań w przyszłości. No i oczywiście pamiętaj, to nagranie to nie jest porada inwestycyjna, a ja nie jestem doradcą finansowym. Jeżeli się z tym zgadzasz, zostaw proszę łapkę w górę i pamiętaj, że pod tym nagraniem znajdziesz linki do wszystkich stron, które pokażę w tym nagraniu, ale również linki do moich ulubionych giełd czy też portfeli, więc śmiało możesz traktować to jako reklamę. Zaczynajmy. A zaczniemy sobie od ByVotes na Bybit. Pamiętajcie, aby móc korzystać z akcji na giełdzie Bybit, musimy oczywiście mieć tutaj założone konto, a dzieje się naprawdę całkiem sporo. Tych akcji jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. No a dzisiaj możemy wziąć udział aż w dwóch akcjach. ByVotes oczywiście możemy znaleźć w zakładce Trade oraz ByVotes. Jest to piętnaste głosowanie, w którym to my decydujemy, który projekt pojawi się na tej giełdzie. Oddajemy swój głos, a w nagrodę dostajemy tokeny projektu, który wygra takie głosowanie. Do tej pory, tak jak wiecie, można było oddawać głos na każdy z projektów kilka razy. Tym razem ta zasada została zmieniona, więc nie mamy możliwości sprawdzić, który projekt wygrywa, bo wiecie, jak robiliśmy. Klikaliśmy Vote Now, następnie jedyneczka, confirm i tak robiliśmy z każdym projektem. Wyświetlała nam się ilość głosów, a to za tym idzie siła głosów na dany projekt. No i wiadomo, ten, który wygrywał, tam głosowaliśmy całą naszą mocą. Ja tutaj mam sto trzynaście, bo jest to konto żony. Tutaj mam te środki po to, aby wziąć udział głównie w eventach związanych z Mantle, ale mniejsza o to. Teraz już nie możemy sprawdzić, który projekt wygrywa. Zobaczcie, kliknę Vote Now, dam jedyneczkę, confirm i pojawi się informacja You can only vote for one project, ok? Czyli już nie mamy możliwości sobie tutaj podswaniakować, musimy niestety chyba zacząć analizować, który projekt ma największe szanse na zwycięstwo. Ja oczywiście na grupie telegramowej Crypto Podróże Info stworzyłem wątek, poinformowałem Was o tym, że zaszły zmiany niestety, no ale głównie chodzi tutaj o to, aby się informować, który projekt w danym momencie wygrywa. Wiem, że tutaj pisaliście, przykładowo Ben ma milion trzysta głosów, nie wiemy jeszcze jak te pozostałe. Zresztą zobaczmy, może ktoś napisał. O, mamy kolejny. Nym ma dziewięć milionów. O, a więc wygrywa, super. Tak więc mamy już dwa. Może ktoś podał jakiś trzeci. O, już jest dziesięć, czyli chyba Nym będzie wygrywał. jedenaście idzie sprawnie, także chyba to właśnie też na tego konia postawię. Nie wiem, jak wygląda sytuacja, jeżeli chodzi o P Y R. Poczekam jeszcze chwilkę. Wprawdzie zostało tylko dziewiętnaście godzin, ale ja chyba jednak zdecyduję się na ten Nym. Nie znam ani jednego, ani drugiego, ani trzeciego projektu. Myślałem o tym, aby oddać głos na ten środkowy. No ale widzę, że tutaj zarówno Krzysztof, jak i Kamil i Matt, no i Andrzej zagłosowali na N Y M. Dzięki nim znamy siłę głosu tego projektu, za co oczywiście bardzo, bardzo dziękuję. Ja również chyba tak zrobię, że oddam głos na N Y M. Natomiast to zrobię na moim koncie, a tutaj dla Was na potrzeby tego nagrania oddam głos na ten, żebyśmy poznali po prostu siłę głosu tego trzeciego projektu. Teamie Siła, zobaczmy. O, ten ma najmniej, bo czterysta dwadzieścia dziewięć. I dopiero teraz, zauważcie, odsłoniły się wszystkie głosy. Ben ma milion osiemset, ten ma dwanaście milionów i idzie sprawnie, a więc w mojej ocenie najlepiej byłoby chyba oddać głos właśnie na ten trzeci projekt. I ja też tak zrobię na moim głównym koncie. Dam wam tylko znać na Telegramie. Czekajcie. Ciach. Teamie Siła, trzeba sobie pomagać. Dobra. Info zmienione i już każdy wie, jak tutaj głosować. No i teraz przejdziemy sobie do kolejnej akcji, tej ważniejszej przynajmniej z mojego punktu widzenia, bystarter. Tutaj możemy już sprawdzić, czy znajdujemy się na waitliście. Zresztą każdy z nas dostał maila, w którym jest napisane, że znajdujemy się lub też nie na waitliście. No i jeżeli posiadamy weryfikację level jeden oraz sto dolarów na koncie, to już za niedługo, już za chwilę będziemy mogli deponować te środki, tylko muszą się one znajdować na koncie Funding. Oczywiście pamiętajcie, powtórzę, że te U S D T, które zostaną zablokowane dokładnie sto, one wrócą po zakończonej akcji, czyli pewnie będzie to jedenastego lipca w okolicach godziny jedenastej czasu polskiego. Tak więc pamiętajcie, to, że znajdujecie się na waitliście, nie oznacza, że już automatycznie bierzecie w tym udział. Musicie wejść tutaj na Bybit, kliknąć Trade, bystarter i tutaj pojawi się opcja Commit. Deponujemy nasze sto dolarów, blokujemy je, no a później czekamy na wyniki. jedenasta, jedenastego lipca dowiemy się, czy dostaniemy jakieś tokeny. No i oczywiście należy pamiętać o tym, że jest to ta pierwsza z akcji, później jeszcze będziemy mogli wziąć udział w publicznej ofercie, ale o tym myślę, że wiecie już z Crypto News. No i dobra, jak już wszystkie akcje na Bybit mamy ogarnięte, możemy przejść do darmowego testnetu na testowej kasie, więc tutaj nic nie ryzykujemy, a myślę, że warto dać sobie szansę. Chodzi o projekt Kroma Network, kolejna warstwa druga, tutaj będziemy wykonywać sobie proste zadania. I zacznijmy od dodania sobie sieci Kroma Sepolia. Link do Chainlist zostaje Wam w opisie tego nagrania, zresztą znajdą się tam wszystkie linki do stron, które będziecie widzieli w tym nagraniu. No i klikamy sobie Add to MetaMask, klikamy Approve, Switch Network. No i sieć mamy już dodaną. Teraz przechodzimy na kolejną stronę aave kropka com. No i tutaj na tej stronie wybieramy sobie opcję Ethereum Sepolia i pobieramy testowe tokeny takie jak U S D C. Pobrane. Teraz Tether. Mamy to i może Wrap Bitcoin. O, udało się tym razem. Dobra, no to czekam cierpliwie, aż się pojawi Tether, pojawi się Wrap Bitcoin, a w międzyczasie przechodzę do kolejnego kroku. No i teraz przechodzimy na kolejną stronę Most Kroma, link macie też w opisie. Tutaj tylko zmienimy sobie sieć na Sepolia Test Network. Jeżeli jej nie widzicie, kliknijcie sobie tutaj w tym miejscu, w to kółeczko. Następnie ustawienia, zaawansowane. Tutaj zjeżdżacie troszeczkę w dół i tutaj tę opcję należy sobie zaznaczyć. Pokaż mi sieci testowe, ok? Jeżeli nie macie jeszcze E T H, tutaj nie robiliście wcześniej akcji ze mną na Sepolia, to przejdźcie sobie na stronę Sepolia V C, no i tutaj wklejamy adres portfela i takie tokeny sobie pobieramy, lub na tej stronie również możemy spróbować i te tokeny staramy się pobrać. No i teraz powrót na Kroma, łączymy portfel i przenosimy sobie E T H z Ethereum Sepolia na Kroma Sepolia.
No i Ethereum mi tutaj chyba już przeszło. No i jak już Ethereum mamy, możemy to sprawdzić tutaj w historii. Zobaczcie, opcja pending. Później oczywiście będziemy również przenosić i wracać z powrotem sobie z dwójki na jedynkę. To historia naszych operacji będzie widniała w tym miejscu, natomiast teraz przenieśmy sobie pozostałe, tak jak Bitcoin, U S D C oraz U S D T. Zobaczcie, już doszły. Także zacznijmy od Bitka. Taka ilość, approve. Leć zero cztery, move your fund, potwierdź. No i to mamy już w drodze. O, Bitcoiny znikły teraz. U S D C tysiąc, potwierdź. Tutaj szybko lata, nie tak jak w Linei, trzeba czekać godzinami, a i tak czasami nic nie działa. Tutaj działa to fajnie i sprawnie. Za chwilę zniknie tysiąc również. Możemy to podejrzeć w historii. Leci U S D C, E T H oraz Wrap Bitcoin. No i jeszcze U S D T, też tysiąc. Dobra. Sprawdźmy historię, czy na pewno poleciało. Tak, mamy cztery pending. No i tak naprawdę trzeba poczekać, aż one dojdą nam na L dwa i potem z L dwa na L jeden, czyli po prostu klikniemy sobie tak w tym miejscu. Ciach. Na portfelu zmieniamy na Chroma Sepolia. Natomiast tak jak widzicie, mam na razie zero, muszę cierpliwie poczekać, aż to moje E T H tutaj dojdzie. Tutaj myślę, że warto poprzerzucać sobie kilka razy poszczególne tokeny, czyli przykładowo jeszcze raz U S D T, znowu tysiąc, dalej U S D C, tak żeby tych operacji po prostu mieć więcej niż te kilka, które Wam pokazałem. Sprawdźmy w historii. No i mam troszkę więcej, także fajnie. No i czekamy, aż cierpliwie to wszystko nam dojdzie. No i zobaczcie, u mnie już jedna transakcja zakończyła się sukcesem, nie trwało to naprawdę długo, więc sprawdzimy, czy możemy już zauważyć nasze E T H na portfelu. Zmieniamy sieć. Jest moje zero jeden E T H, czyli mogę zacząć działać dalej. A to znaczy, że z sieci Chroma, tak jak wspomniałem, na Ethereum będę dalej z powrotem przerzucał Ethereum w mniejszej ilości, bo jeszcze E T H mi się przyda. Będziemy jeszcze inne zadania wykonywać, więc wszystkich E T H nie wysyłajcie. Move, potwierdzam, zobaczymy, jak długo będzie tutaj leciało. I od razu sprawdzam historię, czy jest taka operacja. Jest, mamy status waiting. No a ja wciąż cierpliwie czekam na te pozostałe, ale w międzyczasie, żeby nie tracić czasu, przechodzimy na kolejną stronę Uniswap i tutaj łączymy nasz portfel i zamienimy sobie E T H na Wrap Ethereum, na przykład w takiej ilości. Zobaczymy, czy to pójdzie. O, chyba się udało, bo pojawiło się tutaj zero zero jeden, także fajnie. Kolejną aktywność macie odhaczoną, nie wiem, możecie spróbować jeszcze na jakieś inne coiny. No tu się nie da. Dobra, czyli tylko Wrap Ethereum. Ja jeszcze jedną sobie operację puszczę, tak żeby mieć zawsze więcej niż przeciętność, ok? Czyli dwie, trzy operacje zawsze sobie wykonajcie. O, jest zero zero dwa, czyli wszystko ok, działa jak należy. A gdyby coś nie hulało, no to pamiętajcie, zawsze sobie możecie wrócić w innym terminie. Tutaj nie ma żadnych dat, do których musimy te zadania wykonać, więc mamy sporo czasu. Klikamy sobie kolejną stronę i tutaj będziemy tworzyć swój własny token. Zaczynamy od E R C dwadzieścia, link macie również w opisie do strony. Wymyślamy nazwę tokena. Dobra, symbol również wymyślony. Tutaj wklepujemy ilość.
W moim przypadku dwadzieścia jeden milionów, tak jak Bitcoin. Dobra, wszystko chyba ok i klikamy Open in Remix. Myśmy już te zadania wykonywali na tej stronie w przypadku innych sieci, więc myślę, że ta strona jest Wam znajoma, natomiast pokażę Wam krok po kroku, jak to wszystko jeszcze raz przejść w przypadku właśnie sieci Kroma. No i teraz w tej zakładce klikamy sobie w tym miejscu. Dobra, i teraz klikamy tutaj, Deploy. U góry wybieramy MetaMask, zmienione. No i teraz możemy kliknąć Deploy. Zanim potwierdzicie, zwróćcie uwagę, czy na pewno jesteście na sieci Kroma, bo to o to tutaj chodzi, żebyśmy byli właśnie na tej sieci i na tej sieci wykonywali te zadania, ok? Potwierdzamy. Zrobione. Działamy, nie śpimy, E T H, coś tam, coś tam. No i teraz tutaj klikamy sobie w tym miejscu na tą strzałeczkę, zjeżdżamy troszeczkę w dół, klikamy sobie w tym miejscu. Tutaj podajemy taką ilość, to odpowiada ilości tysiąc tokenów, które będziemy przesyłać. No i tutaj wklejamy adres naszego portfela, klikamy, potwierdzamy. No i czekamy, aż ta transakcja zostanie zrealizowana. Jest, mamy to. Także to mamy wykonane i teraz zrobimy sobie kolejną akcję. Również wracamy na tę stronę. Wybieramy E R C siedem dwa jeden, wymyślamy nazwę tokena, symbol, klikamy w tym miejscu. No i podobnie otwieramy w Remixie i działamy tak samo jak i poprzednio, czyli klikamy tu, ciach, następnie w tym miejscu wybieramy MetaMask oraz Deploy, potwierdzamy portfelem, czekamy, aż tu wszystko zaskoczy, jest, tu pojawi się nasz token, działamy, nie śpimy, N F T, rozwijamy, zjeżdżamy w dół, rozwijamy Safe Mint, kopiujemy nasz adres portfela, wklejamy go w tym miejscu, ilość dajmy na to sto, no i transact. Potwierdzamy na portfelu i za chwilę to nam wszystko zaskoczy. Mamy to. No i tak naprawdę to wszystko. Rozmieściliśmy kontrakt zarówno E R C siedem dwa jeden, jak i E R C dwadzieścia. Mamy to zrobione. Wrapowaliśmy Ethereum. O, tutaj zrobiliśmy kilka transakcji. Już większość sukcesem się zakończyło, więc mogę przejść tutaj. Czekajcie. O, w ten sposób i z powrotem najpierw bitka zero kropka jeden, approve i z L dwa z powrotem na L jeden, czyli na Ethereum Sepolia sobie moje bitcoiny przyniosę. Move. Pamiętajcie, zawsze po zatwierdzeniu ilości danego tokena musimy jeszcze go później jeszcze raz zatwierdzić, aby przesłać, ok? Także bitcoin jest, poszedł, znikło. U S D C, dajmy na to pięćset, approve. Ja tu daję maksa, bo to są testowe tokeny, ale na normalnej kasie maksa nigdy nie dajemy, tylko taką ilość, jaką chcemy wysłać, pamiętajcie o tym. I move, pięknie działa, jeszcze sprawnie, jak ja to lubię, jak coś działa, nie tak jak w Linea, że tam chcą działać nawet płacąc niesamowite fee i tak nic nie działało nigdy. Masakra, po co robią takie testnety, które nie działają, to ja nie wiem. Chyba tylko po to, żeby nas wkurzyć, żebyśmy tego nie robili. Dobra, tu przynajmniej sprawnie działa. Oby jeszcze tak samo sprawnie wypłacili kiedyś jakiegoś dropka. Dobra, mamy to. Sprawdźmy tylko w transakcji, czy na pewno wszystko przeszło. Ciach. Mam U S D C, B T C, T H, a więc mi tu chyba nie przeszło. U S D T, czyżby? No, sprawdźmy teraz. No i teraz jest, także fajnie, mam wszystkie transakcje. Można tak kilka razy puścić, tak samo jak to zrobiłem tutaj w przypadku przejścia z L jeden na L dwa. I tu większość już zakończyła się sukcesem, ja szybko sobie jeszcze raz poprzesyłam. Dobra, mam to, sprawdzam w historii.
No i jest więcej transakcji. Jeszcze na koniec chcę Wam przypomnieć to, o czym mówiłem i pisałem na grupie telegramowej oraz na moim Twitterze. Można wykonać misję drugą od MySwap. I tutaj bardzo ważna informacja, bo część osób ma z tym problem. Nie robimy i tego, i tego, co jest tutaj napisane, tylko albo to, albo to either, ok? Czyli albo zamieniamy zero kropka zero pięć E T H na W S T E T H, albo dodajemy płynność zero kropka zero dwa E T H, aby móc odebrać tutaj drugie N F T. Ja to robiłem portfelem Argent i nie było problemu zarówno z odbiorem pierwszego, jak i drugiego. Natomiast sama sieć Starknet działa opornie, więc trzeba pięć sześć razy zatwierdzać daną operację, żeby nam przeszła. Ale oczywiście możecie te zadania również wykonywać portfelem Braavos, to już wasza decyzja. Wiem, że pisaliście na grupie telegramowej, że portfelem Braavos jest lepiej te akcje wykonywać. Sprawniej to idzie, więc wam pozostawiam decyzję. Jeżeli w ogóle chcecie to robić, no bo tutaj działamy niestety albo stety na realnej kasie. Czy nam się to opłaci? Cholera wie, nie umiem odpowiedzieć na to pytanie. Ja zrobiłem, a czy coś na tym zrobię? Czas pokaże. I jeszcze pamiętajcie o głosowaniu na StargateFinance. Tutaj działamy też spekulacyjnie, oddając głosy pod potencjalny airdrop. Także to tyle w tym nagraniu. Mam nadzieję, że było pomocne, nie było nudy. Jeżeli tak, zostaw komentarz dla zasięgów i łapkę w górę. No a ja widzę się z wami już w kolejnym nagraniu na kanale. Trzymajcie się. Hej.